Póki co?
Wiecie,
Du, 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 du.
Jaki ten Vaiana ma podtytuł druga?
Vaiana. <laughs> Vaiana 2.
No bo pierwsza miała Skarb Oceanu, a tutaj?
tak, Skarby Oceanu. <laughs> Tak, liczba mnoga, klasycznie. Nie, Nie, zmyśliłem to, jest po prostu Vaiana 2.
a teraz będą dwa.
Dzień dobry! <laughs> Jesteśmy po D23 Expo, a konkretnie tej najważniejszej prezentacji, która się odbyła w nocy. Były zwiastuny, były informacje, nowości. Dzisiaj wyjątkowo o 18:00 podsumowanie tygodnia, gdzie będzie więcej info, ale teraz mamy zwiastun Vaiany 2, już taki zwiastun trailer, nie zwiastun teaser, na który miała być reakcja na naszym kanale, ale nie było jej, bo były przeszkody techniczne i nieważne, nie, to nie jest niczyja wina. No tak po prostu czasami bywa. Jest ze mną Natalia, Radek, Vaiana 2. Jest hype?
Jest! Największy.
Premiera w listopadzie. Zapomniałem całkowicie o tym, to miał być serial, więc czy udało się wnieść na te wyżyny produkcji jakby kinowej, czy jakość jest taka jak trzeba? 3, 2, 1, start.
No na początku wiadomo jest taki teaserek zwiastuna.
Muzyka już to
No jak Gwiezdne Wojny, dziewiąta część zwiastuna.
Tak, <laughs> Rey.
Chciałeś przygody, to masz.
Dubbing.
Hej, mała!
Hej, duża! Zostawiłaś mnie na zawsze.
Przestań na 3 dni.
Daj mi już patrzeć.
Zanim Maui ukradł serce Te Fiti, nasi przodkowie pragnęli zjednoczyć wszystkie ludy z calutkiego oceanu.
Trochę więcej tej małej.
A dobry nawigator, czyli na przykład ja, mógłby spełnić życzenie przodków.
Vaiana, pokaż nam, jak daleko mogą sięgać marzenia.
Już to było trochę zajawione w teaserze.
Przodków.
Chodzi o pradawną wyspę, zatopioną przez huragan. Kto postawi stopę na jej plaży, zdejmie klątwę i zjednoczy ludy oceanu.
Czuję, że jest mi to pisane. Maui, przydałbyś się wariacie.
Kto by się spodziewał? <laughs> O Jezu. Przydałbyś się wariacie.
Mam powiedzieć Yahoo?
Okej, kto by się spodziewał, że kolejna Vaiana to będzie kino drogi?
Zniszczę cię, Maui, razem z tym twoim nawigatorem.
Jakoś nie kręcą mnie te trąby.
Ładnie to wygląda.
Nie zostawiaj mnie znowu.
Niedługo wrócę. Obiecuję.
A to będzie jej siostra, nie córka, na bank.
Of course.
Ludzie z kokosów?
To nie są ludzie. Kakam...
Zmora!
Znowu. Trochę wygląda tak jak
Załoga! Do boju!
taka powtórka z najlepszych rzeczy pierwszej części?
No dawaj!
Tak.
Ty kaka...
Owaka.
Okej.
VAIANA 2.
Okej.
Dwa.
Co sądzicie?
No. Ja jestem nahypowana jakby na sam fakt, że to jest druga Vaiana. Ja jestem straszliwą fanką pierwszej Vaiany. To jest w ogóle my favorite of favorite, zaraz za Mulan. I jakby spoko, ale po tym zwiastunie widzę strasznie odgrzewanie różnych rzeczy i wątków, które jakby sprawdzały się w tej pierwszej części. Mam nadzieję, że to nie będzie strasznie jakby, wiecie, odtwórcze, tak, że nie dostaniemy nic tak jakby nowego, tylko troszkę nowszą przygodę, ale z tymi samymi elementami, które mieliśmy w pierwszej części.
Tak, znaczy, wiecie, to tak samo można byłoby powiedzieć o Iniemamocni 2.
Trochę tak to wygląda.
Znaczy już nie pamiętam tych zwiastunów Niemamocnych 2, już, znaczy jeszcze pamiętam, ale tak jakby nie pamiętam aż tak swojej reakcji na zwiastuny Niemamocnych 2, że mimo tego, że tak jakby mieliśmy tam od początku film całkowicie kinowy, film tak jakby no robiony do kin, to jednak trochę był odgrzewanym kotletem jedynki, trochę był nadal świetnym filmem, ale jednak trochę rozczarowującym.
Ale tam był fajny twist na to, że tym razem Elastyna była jakby w centrum uwagi, to, że Bob był tym razem opiekował się Jack Jackiem. Świeżo, bo jestem po rewatchu i Niemamocnych 2, więc ja ci mogę wszystko na pamięć powiedzieć. Ale <laughs> wróćmy do tej Vaiany. Ja się zgodzę z Natalią, to znaczy przynajmniej będę szedł do kina z takim założeniem, okej, dostanę pewnie to samo, co w pierwszej części. Nie widzę jakoś super unikatowego twistu w tej chwili, aczkolwiek przynajmniej wizualny twist troszkę się tutaj rozjaśnił, jakby różnica, jakby jak będzie można rozróżnić wizualnie pierwszą część od drugiej części. Oprócz tego, że no sama Vaiana jest starsza, gdzieś tam wchodzimy w jakieś te magiczno-burzowe, piorunowe sfery.
Tak, i to jest chyba najlepszy moment tego filmu i zobaczymy tak jakby ile tego będzie, bo jednak ta pozostała z tymi kokosowymi ludźmi, cała reszta, no wiadomo o tym, że to są rzeczy bardzo podobne wizualnie do tego, co było wcześniej.
To chyba jest jakby założenie.
Wiadomo, muzycznie jest bardzo podobnie, chociaż wiadomo o tym, że to nie Lin-Manuel Miranda, ale tam też były...
To jest teaser.
Ale i tak muzyka dla mnie, jeżeli będzie podobna, to
Tak, jeżeli nie będzie to tak jak w trzecim sezonie Mandaloriana, że to będzie puszczane z autopilota, z jakiejś tej szafy grającej.
Bo ten zwiastun taki jest, co nie? Że ten sam motyw jest.
Ale właśnie po zwiastunie to... Tak, ale po zwiastunie to jeszcze tak nie czuć.
Tak, zwiastunie mogą.
Tak, zwiastuny mogą, a jeżeli w filmie będzie takie uczucie, że to jest jakaś szafa grająca te same przeboje, które już słyszeliśmy kilka razy, tak jakby bez pomysłu, to jednak to już będzie wtedy problem.
Ja potrzebuję dużo dobrych piosenek, bo to było to, co najbardziej mi się podobało w pierwszej Vaianie. Tam każda piosenka była sztosem, tak? Tam każda piosenka była hitem.
Dum, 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 du, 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 dum, du,
Póki co.
Wiecie...
du, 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 du. Nie.
<laughs> Nie chciałem ci przerywać, Radku. Śmiało. Może cały soundtrack.
Nie, już.
Ja wam zawsze wszystko wyśpiewam.
Ale tak, póki co to też jest taka trochę nietypowa zagrywka. Ani jednej piosenki w tym zwiastunie. Tak po prostu ani żadnej zajawki piosenki.
No.
Tak.
Ale chciałam tylko powiedzieć, że na D23 widziałam ten announcement drugiej Vaiany, tego zwiastuna, nie oglądałam zwiastuna, ale widziałam ten i tam był zespół i była piosenkarka, oni wykonywali jeden numer z Vaiany, drugiej.
Ryzykowne. Okej, zaraz sobie odsłuchamy.
I brzmiało to rewelacyjnie i ja jestem na tak.
Okej, zaraz sobie odsłuchamy. Ja ogólnie powiem wam tak, po teaserze miałem bardziej meh. No, okej, bo jakby zupełnie wtedy nic nie pokazali nowego dla mnie. Tutaj już widzę, już coś się zaczyna budować. Zaczynam wierzyć w ten projekt trochę, no ale widzicie, no tutaj zależy od takiego, od detali, co nie? Takiego dopracowania tego filmu, bo czy bez Mirandy tak totalnie na pokładzie da się wypracować też takie piosenki, czy... No bo nie no na pewno to będzie zabawne, to będzie dynamiczne, ładne z tego, co widzimy na tym zwiastunie.
Tylko czy muzyka nas chwyci za serce.
Tak.
Bardzo powiem wam, że też jestem ciekawa, jak właśnie potem zestawimy to, co teraz mówimy z tym, jak będziemy już po filmie i jak będziemy się do tego odnosić.
Tak. I ostatecznie ta scena będąca kopią zwiastuna dziewiątej części Gwiezdnych Wojen, czy w ogóle znajdzie się w filmie?
Myślę, że znajdzie się i to na samym początku. A może nie? Nie, nie.
Albo na samym końcu?
Albo gdzieś w środku wszystkie trzy bazy obstawione.
We will see.
<laughs> Natalia, wszystko obskoczyliśmy. Dajcie nam znać, co wy uważacie na temat zwiastuna Vaiany. My wrócimy do was w kolejnym zwiastunie z D23. Nie wiem, który, czy Skeleton Crew, ale też będziemy robić reakcję na zwiastun Śnieżki, więc zostańcie z nami na kanale, wpadajcie o 18 na podsumowanie tygodnia i ogólnie zostańcie z nami w Hype Trainie po inne reakcje i później nasze omówienia na podstawie reakcji tych zwiastunów. Znaczy naszych reakcji na te zwiastuny. Do zobaczenia.
Tak.
Na razie.